Dzisiaj mam dla Was omówienie filmu Ocean's Eleven Ryzykowna gra z dwa tysiące pierwszego roku w reżyserii Stevena Soderbergha. Jest to jeden z filmów heist movie, czyli z gatunku filmowych napadów, czy to na banki, czy na inne obiekty. Ten film od początku do końca jest tym, czym chce być. Jest to naprawdę dobre kino rozrywkowe. W głównych rolach mamy George'a Clooney'a i Brada Pitta. Trochę w tle jest też na przykład Matt Damon czy Julia Roberts. Jest to, tak jak już przed chwilą powiedziałem, film naprawdę dobry w swoim gatunku. Ale teraz o fabule. Głównym bohaterem jest Danny Ocean, złodziej, który po latach odsiadki wychodzi z więzienia, ale planuje następny skok. Skok ten ma polegać na okradzeniu trzech największych kasyn w Las Vegas, które są własnością Terry'ego Benedicta. I początkowo wydaje się, że Ocean robi to czysto zarobkowego powodu, ale potem wychodzi jednak to, że motywuje go do tego coś innego, a mianowicie fakt, że Benedict związał się z jego byłą żoną, Tess, graną przez Roberts. Oczywiście ten skok musi zaplanować i sklecić ekipę. Ekipa składa się z jedenastu członków, oprócz niego stąd tytuł filmu Jedenastka Oceana. I jak to w takich filmach bywa, plan mamy, ale w trakcie jego realizacji nastąpią pewne komplikacje i bohaterowie będą musieli te trudności pokonać. Przez pierwsze, powiedzmy, pół godziny jest przedstawiony nam, jak Danny razem ze swoim kompanem z dawnych lat, Rustym Ryanem, granym przez Pitta, zbierają ekipę i mamy klasyczne wprowadzenie pozostałych graczy. W przypadku tego filmu i tego gatunku będę odnosił się do dzieł nie tylko filmowych z tego gatunku, ale też serialowych. Mam tu na myśli chyba najbardziej znany serial ostatnich lat. Oczywiście myślę o Domie z papieru. Ocean's Eleven jest spójniejszy, logicznie, nie potykający się ciągle o własne nogi. Ma bohaterów, którzy są sympatyczni w przeciwieństwie do postaci z tego hiszpańskiego serialu, gdzie tak naprawdę chyba jedyną pozytywną postacią, czy dającą się tak naprawdę lubić, jest profesor, choć i tak wykonuje karkołomne rzeczy w tym serialu. Do czego jeszcze mógłbym porównać film Soderbergha? Na pewno dla mnie to jest taki trochę amerykański wabank. Też o skoku, tylko tam mamy bank, tutaj mamy kasyna. I to, co się udało wtedy Machulskiemu, czyli przedstawienie poszczególnych postaci tak, ażeby je lubić, udaje się, tak jak już wspomniałem, Soderberghowi. Ci złodzieje tutaj mają urok, mają styl, przede wszystkim Rusty Ryan, ale też nie są perfekcyjni i nieomylni. Tak jak to było w zamierzeniach postaci w, w Domu z papieru, żeby być nieomylnymi, chociaż charaktery tych postaci na to tam kompletnie nie pozwalały. Na pewno to, co też tutaj widzimy, to trochę wpływu filmów Guya Ritchiego, jak na przykład Porachunków czy Przekrętu.
Jest tutaj tego trochę, ale co uważniejsi mogą to w niektórych elementach dostrzec. Przede wszystkim wpływy Ritchiego są widoczne w reżyserii i też trochę mniej w scenariuszu Teda Griffina. Na pewno ten film od takich filmów jak Porachunki czy Przekręt różni to, że nie mamy tutaj tego bardzo charakterystycznego wątku brytyjskiego, wyspiarskiego, jeśli chodzi o wymowę filmów Guya Ritchie. W filmach Guya Ritchie to wszystko jest przesiąknięte Wielką Brytanią. Tutaj widać jednak, że Soderbergh to inna kultura, a mianowicie kultura amerykańska. Trzeba też oddać Soderberghowi, że tutaj wykonał nie tylko kawał dobrej reżyserskiej pracy, ale też przyjemną pracę operatorską, gdyż za zdjęcia to też on odpowiada. Dodatkowe uznanie się należy. Muzyka jest związana z tonem i konwencją. Chyba od Davida Holmesa nie można było oczekiwać czegoś innego. Muzyka trafiona jest w dziesiątkę. Jeśli chodzi o całą tą trylogię, bo jak pewnie niektórzy z Was wiedzą, powstały dwie kontynuacje tego filmu, Ocean's twelve i Ocean's thirteen, to powiedziałbym, że to już nie było to. Dwójka praktycznie była kopią jedynki i kręciliśmy się wokół tego samego jeden do jednego, a trójka była trochę lepsza od dwójki, ale też do tego świata już nic więcej nie wniosła. Także spokojnie z tego świata mogliśmy dostać tylko ten film i moim zdaniem dużej straty dla kina bez tego powodu nie było. Może oprócz takiej, że nie widzielibyśmy najlepszego punktu trzeciej części, czyli występu Ala Pacino. Tego występu wtedy nie było nam dane zobaczyć, ale jednak go widzieliśmy. Jeszcze tak zahaczając dalej o filmografię Stevena Soderbergha, nie jest to reżyser z mojej bajki, choć muszę mu przyznać, no ten film naprawdę jest dobry. Nie robi on takich filmów, w mojej opinii, gdy tylko mu się chce, ponieważ może jeszcze doceniam jego film Erin Brockovich. Natomiast takie filmy jak Traffic czy Pralnia z dwa tysiące dziewiętnastego roku były średnie bądź nieudane. Jego chyba jednego z najgłośniejszych filmów Seks, Kłamstwa i kasety wideo jeszcze do tej pory nie widziałem, więc nie mogę się o tym filmie wypowiedzieć. Ale nie zamykam się, daję jeszcze temu reżyserowi szansę, może się jednak okazać, że potrafił zrobić w swojej karierze więcej niż dwa dobre filmy. Naprawdę dobre, bo niezłym chociaż był Contagion, Epidemia Strachu z dwa tysiące jedenastego. Ale żebym potwierdził, że Steven Soderbergh dla mnie jest dobrym reżyserem, jeszcze muszę zobaczyć od niego coś naprawdę, naprawdę dobrego. Pociągnę dalej ten temat. Steven Soderbergh nie robi kina prostego, w mojej opinii łatwego dla widza. Przy jego filmach trzeba jednak się w jakimś stopniu skupić, bo bardzo dużo rzeczy dzieje się szybko, dialogi suną dosyć szybko i no trzeba być bardziej uważnym. Nieraz ten reżyser potrafi dołożyć do filmowego pieca w taki sposób, że wychodzi coś średnio strawnego lub coś, co w ogóle za bardzo nie da się oglądać z przyjemnością, na przykład film Co z oczu, to z serca.
Dla mnie jest to film naprawdę słaby, ale jest to reżyser ciekawy i do zgłębienia, jeśli chodzi o filmografię. Jeśli oczywiście ktoś filmy ogląda głównie według reżyserów. Jeszcze kilka zdań o aktorstwie. To akurat jest mocna strona większości filmów Soderbergha, że aktorstwo naprawdę jest na dobrym, jeśli nie bardzo dobrym poziomie i tutaj jest tak samo. W mojej opinii wygrywa ten film postać Brada Pitta, czyli Rusty Ryan. Gościu zamiata. Opanowany prawie że każdej sytuacji, myśli czasem za głównodowodzącego Daniego. Jeśli trzeba, to go nawet odsuwa, chociaż to może być zmyłka dla widza, bo też ten film czasami myli tropy, jeśli chodzi o rozwiązania fabularne, których jesteśmy świadkami na ekranie. Numerem jeden tego filmu jest dla mnie znowu, tak jak to było w przypadku dwunastu małp, postać grana przez Brada Pitta. Na pewno też George Clooney nie odstaje, znowu, nie wiadomo jak. Na pewno też naprawdę dobry występ zalicza wtedy dopiero rozkręcający się Matt Damon. No Julia Roberts swoją normę w tym filmie też wyrabia. Powiedziałbym jednak, że drugim najlepszym aktorskim ogniwem jest Andy Garcia jako Terry Benedict. Niby długo w filmie się nie pojawia i stosunkowo mało jest scen z nim, ale jak już jest, to od postaci, której gra, bije jednak charyzma. Jest w tej postaci coś charakterystycznego, co powoduje, że łatwo ją zapamiętać. Także aktorstwo tutaj co najmniej dobry poziom. Może jeszcze dodam tylko to, że ten film w swoim gatunku, tak jak już powiedziałem, jest dobry, chociaż do ideału w tej grupie mu jednak sporo brakuje, bo ideałem dla mnie jest film Żądło z Paulem Newmanem i Robertem Redfordem. No to to jest jednak duża różnica i żeby nie powiedzieć przepaść jakościowa. I jeśli chodzi też o przyjemność z oglądania. Żądło gatunku filmu z pogranicza napadów, kradzieży i tak dalej, to jest film numer jeden dla mnie. Kończę to wideo. Do usłyszenia w następnym. Cześć!